Słodkie czereśnie, ruda marchewka, słodka czereśnie i galaretka, czarne porzeczki, słodkie maliny, to właśnie wszystko są co? Witaminy!
Kto chce być silny i zdrowy jak ryba, musi owoce jeść i warzywa.
I raz, dwa, trzy! Witaminki, witaminki dla chłopczyka.
Koncert Stwora Głodomora. To jest stwór Głodomór właśnie.
Hej, hej!
Konrad, Kony Czarkowski, Grupa Formation. Stworzyliśmy program, który jest programem takim, powiedzmy, dla dzieci, ale nie tylko dla dzieci. O treściach takich edukacyjnych, kulturalnych, kulturowych.
O myciu zębów, o wyprowadzaniu psa, o higienie.
Właśnie.
Stwory Głodomory generalnie jest to zabawa dla osób w każdym wieku, bo i dorośli, i dzieci znają te piosenki, lubią, a my z zespołem Formation, to jest tylko fragment tego, co tu jest, i stworami, głodomorami, też innymi postaciami tworzymy takie show muzyczno-rozrywkowe, które ma elementy edukacji, ale to nie jest siedzenie w szkole przez godzinę, tylko po prostu dobra zabawa.
Brawa, brawa, brawa! Dzieci, przyniosłem wam witaminki. Kto lubi czosnek? Czosnek można jeść bez ograniczeń, bo ma dużo witamin. A to zostawię sobie na później. Nie wziąłem dziś dezodorantu. Ach, wiecie, jestem głodomorem, nie jestem zwykłym stworem. A kto ma zwierzę z was? Ręka do góry. Bo ja mam z psa.
To dzieci tyle energii nam dają, tak reagują na ten spektakl i to jest bezcenne.
Siema, siema, zobaczcie, jak reagują.
Reakcje są bezcenne i my zawsze dajemy siebie na scenie w 100% i no jak ta energia idzie, to dzieci od razu, jest niepowtarzalna. Jest to energia zupełnie inna niż powiedzmy od widzów dorosłych, jeżeli tak można w ogóle porównać, bo no tu wiadomo, odbiorcą jest dziecko jakby w wieku od 7 nawet do 17 lat, to już młodzież, ale to też dzieci i nawet właśnie rodzice, no babcie, szeroko, jedziemy szeroko.
Do 70, bo to też dzieci.
Gdzie ta mała się podziała, woła tata. Co ta mała zmalowała, mówi brat. Ciągle tylko taka mała, taka mała. Krasnoludek, okruszyna, pchełka, skrzat.
A ja mam psa, małego psa.
Przyniosłam go z podwórza.
A ja mam psa, małego psa.
Dla niego jestem duża.
Tak.
Właśnie, dlaczego zdecydowali się Państwo na to, żeby połączyć teatr z muzyką? Że to nie jest tylko właśnie taki suchy teatrzyk, tylko jest też dużo muzyki w niej.
A to pan kompozytor.
<laughs> Ja myślę, że w ogóle w Polsce jest bardzo mało tego typu spektakli. To znaczy inaczej, no są teatrzyki jakieś, są jakieś próby, Calineczka na przykład.
Czerwony kapturek, a to wszyscy znają. Calineczka,
Natomiast uważamy, że cały czas jest tego za mało i nie ma takiego przedstawienia, które by łączyło właśnie rozrywkę, które by było dobrze...
Musi być power!
Tak, on jest zawsze taki niegrzeczny, które byłoby dobrze wykonane i które niosłyby za sobą jakieś treści no, artystyczne.
Hello Kitty! I edukacja.
I postanowiliśmy wspólnymi siłami właśnie z Konem połączyć No taką siłę teatru trochę, trochę koncertu i trochę muzyki.
Pójdziemy, ale wcześniej dam mu puszkę pełną
Jest to na pewno...
I młodzieżowo musi być, młodzieżowo.
okruszków. Znacie piosenkę Puszka dla okruszka?
Tak jest. I to jest na pewno spektakl muzyczny. Ja bym to tak określił i gdziekolwiek z tym jesteśmy w Polsce, wszyscy się świetnie bawią, podobnie jak w Wąbrzeźnie.
Jest cztery łapy. Normalny mówią pies.
Burek lubi dzieci. Wczoraj zjadł kilkoro.
Nieprawda, coś w nim jest.
Też.
Ma delikatny głos
Uwaga, nie był szczepiony. A?
i bardzo czujny nos
Ugryź się?
i kilka śmiesznych łat.
To mu oddaj.
Normalny mówią brat. Puszek okruszek, puszek kłębuszek, bardzo go lubię, przyznać to muszę.
Śpiewajcie z nami!
Puszek okruszek, kłębuszek, jest między nami sympatii nić.
Selfie!
Wystarczy tylko, że się poruszę, zaraz przybiega, by ze mną być.
Wystarczy.
Zaraz przybiega, by ze mną być.
Jeden ich wysiedział, drugi ich wywodzę, a ten trzeci najmilszy po kasę im chodzę, a ten trzeci najmilszy po kasę im chodzę. Danaż moja dana, pod kupecką siana, troje muzykantów i o dziewczyna sama, troje muzykantów i o dziewczyna sama. Troje muzykantów, oj z instrumentami, i o dziewczyna sama z gołymi ręcami, i o dziewczyna sama z gołymi ręcami. Stworzył Pan Bóg wronę, stworzył i bociuna, muzykanta stworzył z końskiego łoguna, muzykanta stworzył z końskiego łoguna.
Przyjechaliśmy do Was dzisiaj z całym szerokim wyborem folkloru polskiego. Właściwie to były dwa zespoły, zespół pieśni i tańca Młody Toruń z Torunia i Kapela Ludowo-Biesiadna Toruniacy. Stwierdziliśmy, że będzie miło i przyjemnie, jeżeli z taką reprezentacją toruńską tutaj do Wąbrzeźna dzisiaj się stawimy. A mieliśmy okazję, szansę obejrzeć, pośpiewać razem, przyjrzeć się praktycznie przyśpiewkom, tańcom z całego szerokiego spektrum, czyli mieliśmy i Kraków, krakowskie, i Lachy Sądeckie, i Kurpie troszeczkę, więc zawsze staramy się, żeby taki zrobić szeroki przekrój, żeby ci, którzy tego folkloru nie znają, tak do końca zapoznali się nieco lepiej i tak też to właśnie dzisiaj wyglądało, tak się odbyło.
Jak często odbywają się próby, żeby wszystko wyglądało tak perfekcyjnie jak dzisiaj? I skąd tak młodzi ludzie zainteresowali się właśnie takim typem muzyki?
Młodzież, trzeba przyznać, że garnie się coraz mniej, aczkolwiek na szczęście nie narzekamy tutaj na stały przypływ młodej krwi. 2-3 próby w tygodniu trzeba niestety w nogi wtańczyć, żeby jakieś układy można było prezentować. No i cóż, ciężka praca, pot i łzy, ale zawsze warto, bo jest to nagradzane oklaskami, jest to nagradzane uśmiechem ludzi i o to w tym wszystkim chodzi. Także wspólna zabawa, jak wspólna zabawa, to i młodzi się garną. Gdzieś tam często to jest szczepione, albo starszy brat był w zespole wcześniej, albo rodzice pchnęli, a samemu to tak nie wyobrażam sobie, żeby ktoś nagle teraz siadł i rozkochał się w folklorze polskim i się stawił w zespole. Z reguły to ktoś musi pokierować i tak to najczęściej bywa. Natomiast jak już się do tego zespołu trafi, to się okazuje, że staje się to taką drugą miłością w życiu, poza miłością małżeńską powiedzmy, i nagle się okazuje, że to jest coś fajnego, coś, czego można i posłuchać w wolnej chwili. Oprócz tego, że tańczy się koncerty czy śpiewa na imprezach, to też żyje się tym przez cały czas.
Say a little prayer for you. The moment I wake up, before I put on my makeup, say a little prayer for you. While combing my hair now, and wonder what dress to wear now. Say a little prayer for you. I kto znowu może z nami? Forever and ever, you stay in my heart, and I will love you forever and ever. We never will part. How I love you together, together. That's how it must be to live
Without you would only mean heartbreak for me. I run for the bus, dear. Run for the bus, dear. Running up in the bus, dear. Say a little prayer for you.
Jak długo w zespole gracie, kobietki, i dlaczego właśnie decydujecie się na takie utwory starsze, nie właśnie nowszy repertuar?
Gramy ze sobą już 4 lata, odkąd skończył się program, już ponad 4 lata. Dlaczego takie utwory? Dlatego, że to dociera do większości publiczności, nie tylko do młodych, a do troszkę starszych i bardzo starszych. No i dlatego.
I mają prze, prze, prze mnóstwo energii te utwory.
Spotkałyśmy się w programie X Factor, tam nas połączono, przyszłyśmy zupełnie jako osobne solistki. Los chciał, żebyśmy <laughs> śpiewały razem.
Można powiedzieć, że po 4 latach mamy dzisiaj swój autorski repertuar, nad którym wspólnie pracujemy i to jest dla nas jakby największa nagroda tego talent show, że nie zostałyśmy stworzone na potrzeby programu, przepraszam, tylko tak chyba z potrzeby naprawdę takiej fajnej muzycznej strony i my ją pragniemy od tych 4 lat cały czas podtrzymywać i sukcesywnie przede wszystkim się rozwijać.
Układasz całość mnie. Ja nie chcę tak dalej, ja daję sobie radę. Ja nie chcę tak dalej dłużej żyć. Ja nie chcę tak dalej, ja daję sobie radę. Już nie chcę w tym obłędzie tkwić. Zapomnij mnie, zapomnij mnie, zapomnij mnie. Zapomnij mnie, zapomnij mnie, zapomnij mnie. Ostatnia noc, pamiętam ją do dziś. Pamiętam twoją twarz.
Mi się wydaje, że każda z nas marzyła, żeby przede wszystkim w jakiś sposób mogła zacząć realizować swoje marzenia. Każda z nas gdzieś tą muzykę miała w głębi duszy i o tym marzyła, żeby ktoś nas poznał, ktoś zechciał nas posłuchać. A to, że dostałyśmy taką możliwość, że jesteśmy w trójpakiecie i możemy się dzielić potrójną dawką energii, dla nas to jest potrójne większe szczęście i to nas bardzo cieszy.
Jeszcze jedno pytanie, czy mieszkały panie w tym samym mieście, czy to była taka komplikacja, że właśnie rozłożone po całej Polsce gdzieś tam i trzeba było się jednak zjednoczyć? Jak to wszystko wyglądało?
My tak naprawdę jesteśmy każda z innego zupełnie miasta. Najbardziej odległa tak naprawdę jest z nas Madzia, bo Madzia aż z Podkarpacia, z Sanoka.
To ja.
My jesteśmy ze Śląska, ale jakoś dajemy radę, zjeżdżamy się na te próby.
Zmieniam swoją twarz, nie bójmy się, proszę.
Dziś jestem całkiem inna niż ta, którą znasz. Chcę oszukać w sobie ból, zradzić się zamianą ról, to skończone. Własną mantrę w głowie mam i powtarzam ją co dnia. Chcę być sama. Ja nie chcę tak dalej, ja daję sobie radę. Ja nie chcę tak dalej dłużej żyć. Ja nie chcę tak dalej, ja daję sobie radę. Już nie chcę w tym obłędzie tkwić. Ja nie chcę tak dalej, ja daję sobie radę. Ja nie chcę tak dalej dłużej żyć. Ja nie chcę tak dalej.
Każda z nas miała jakąś tam swoją historię, każda z nas jakieś nagrody na swoim koncie. Na program dał nam się rozwinąć jeszcze bardziej. Na przykład Madzia pisze teraz teksty, muzykę. To jest właśnie autorka naszych wszystkich autorskich singli. I proszę, bo to jest bardzo, bardzo ważne, prawda?
Tak.
<laughs> No tak.
Dobra. No w sumie jest fajnie, że po prostu no, ja się mogę spełniać, przede wszystkim dziewczyny mi na to pozwoliły i wspólnie po prostu razem się uzupełniamy. Dziewczyny też dają dużo w nasze numery i po prostu dla mnie osobiście traktujemy i tworzymy je wspólnie.
Just his charm in his warm embrace. Oh no, it's not his arm. If you wanna know if he loves you so, it's in his kiss. That's where it is. Oh, it's in his kiss. That's where it is. Oh, hug him and squeeze him tight and find out what you want to know. If it's love, if you really is, it's there in his kiss. How about the way he is? Oh, it's not the way. Yeah, I listen to what I say. If you wanna know if he loves you so, it's in his kiss. That's where it is. Oh, it's in his kiss. That's where it is. Kto się nie wstydzi z Państwa? Ręce do góry! Loża jest po mojej lewej, ja wiedziałam, że się dogadamy. Oh, hug him and squeeze him tight. Find out what you want to know. If it's love, if you really is, it's there in his kiss. How about the way he is? It's not the way. You're not listen to what I say. If you wanna know if he loves you so, it's in his kiss. That's where it is. Oh, In his kiss, that's where it is. Oh, baby, that's where it is. Oh, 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 that's where it is.
Fajną dziś sukienkę masz, śliczna jesteś, w niej jak kwiat.
Obejmij mnie, zakochaj się.
Czarne niebo, milion gwiazd, świetnie dziś wygląda Mars.
Obejmij mnie, zapomnij się. Nie odmawiaj w taką noc, gdy natura sprzyja mi. Tak moja propozycja brzmi.
Nie chcę iść na molo sam, tańczy 5000 par. Czarne niebo, milion gwiazd, świetnie dziś wygląda Mars.
Nie odmawiaj w taką noc, gdy natura sprzyja mi. Tak moja propozycja brzmi. Tak moja propozycja brzmi. Tak moja propozycja brzmi. Tak moja propozycja brzmi. Nie odmawiaj w taką noc, gdy natura sprzyja mi. Piękne oczy twe, czarne aż po brzeg, zdobywały mnie. Skradłem serce i zostawiłaś mi tylko słowa te. Aj, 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 w twoich oczach widzę raj. Aj, aj, w sercu mi graj. Aj, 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 co masz w sobie, to mi daj. Aj, aj, jeszcze mi graj. Aj, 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 w twoich oczach widzę raj. Aj, aj, w sercu mi graj. Aj, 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 co masz w sobie, to mi daj. Aj, aj, jeszcze mi graj. Mój kochany, mój jedyny, mogłeś ze mną być. Tak kochałam, tak wierzyłam, dziś nie mamy nic. Piękne oczy twe tak zawiodły mnie, tęsknię noc i dzień. Czy ty nie wiesz, że tylko jedno chcesz i to właśnie mnie? Aj, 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 w
Twoich oczach widzę raj, aj, aj, w sercu mi graj. Aj, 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 co masz w sobie, to mi daj. Aj, aj, jeszcze mi graj. Aj, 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 w twoich oczach widzę raj. Aj, aj, w sercu mi graj. Aj, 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 co masz w sobie, to mi daj. Aj, aj, jeszcze mi graj. Aj, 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 w twoich oczach widzę raj. Aj, aj, w sercu mi graj. Aj, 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 co masz w sobie, to mi daj. Aj, aj, jeszcze mi graj. Aj, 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 w twoich oczach widzę raj. Aj, aj, w sercu mi graj. Aj, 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 co masz w sobie, to mi daj. Aj, aj, jeszcze mi graj. Aj, aj, jeszcze mi graj. Aj, aj, jeszcze mi graj.